Hej, dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Steelrising. Jak zwykle o godzinie piętnastej zero zero kontynuujemy naszą przygodę w Paryżu. No i ruszamy przez drugie przejście, które odblokowałem sobie ostatnio, w kierunku opata, który, no, jak usłyszeliśmy ostatnio, być może ma już kontakt z potężną jakąś maszyną, czyli biskupem w niedalekim budynku. Tam musimy się kierować. osiemdziesiąt metrów nam pozostało, ale oczywiście ten znacznik za chwilę pewnie przeskoczy. O, czyżby tu było kolejne niedostępne dla mnie przejście? Najprawdopodobniej tak jest. Czy będziemy mieli jeszcze jeden skrót? Powiem szczerze, o kurde. Bardzo pozytywnie jestem zaskoczony, jeżeli chodzi o właśnie połączenie mm, jakichś skróty w tych lokacjach, w tej grze generalnie, ale w szczególności w tej tutaj lokacji. Naprawdę jest to zrobione z fajnym pomysłem. Hmm. Okej, w końcu go zamroziło. Boże, dwieście jedenaście obrażeń aż. Nieźle. Czyli jak on ma tak mniej więcej jedną trzecią zdrowia, to wtedy podejmuje decyzję, że skoczy na mnie i spróbuje po prostu coś mi tam jeszcze zrobić tą swoją autodestrukcją. Nie do końca to się, jak widać, sprawdza, ale taką próbę może sobie oczywiście robot podjąć. Tam automat. Standardowo, moi drodzy, zachęcam serdecznie do komentowania, a także do zostawienia kciuka w górę pod tą serią. Pokażcie, że jeszcze tutaj jesteście, że oglądacie. Będę bardzo wdzięczny, a przy okazji e, wspieracie ten sposób mój kanał, oczywiście zwiększając potencjalnie zasięgi moich materiałów. O Jezu. Pozwoliłem mu na to jeszcze nie. Trzeba było go dobić. Dobra, sprawdzamy beczułki. Czy tutaj był worek? Jasne, że tak. Okej. To będzie zawsze jakiś granacik lub właśnie fiolka. A raczej tak jak mówię, takie pierdoły są w tych workach, ale... Worek do worka i zbierają się w końcu jakieś tam faktycznie przydatne przedmioty, które pozwalają ugrać bossa, nie? Bez jakichś większych trudności. No proszę. Dzięki temu, że mamy skilla, mamy westalkę. A tego się, muszę przyznać, naprawdę nie spodziewałem. Dobra, niech będzie. To jest w ogóle westalka, przy której chyba byliśmy już kiedyś? Czekajcie, tak tylko spróbuję to skojarzyć. Chociaż znając życie, nie wiem. O Boże. Nie, nie mogliśmy tutaj być. Przecież co ja gadam. Fiolka ze zwykłym olejem. No i nam się robi rozwidlenie. To takie, bym powiedział, dość niebezpieczne wręcz rozwidlenie. O, jak dobrze. Czy możemy tu wejść?
Zaraz, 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 zaraz. Nie chcę tutaj teraz ryzykować tego zeskoku, bo nie wiem, czy to nie będzie głupie, ale to może być skrót. Tu byśmy potrzebowali kotwiczki, aby powrócić. Nie, potrzebuję kotwiczki, żeby to szybko przejść, ale nie jest ona niezbędna, żeby tu wejść w ogóle. Kanały. Dobra, dobra, muszę się skupić, bo tu się zaraz można zagubić. O, żeż ty! Ja pierniczę. No, powiem wam, że wydaje mi się, że do La Cité jeszcze wrócimy, więc może będę się kierował raczej w kierunku misji głównej, bo tu nie mamy żadnego jakby interesu, żeby na razie tutaj kręcić, a nie chcę za chwilę tutaj i tak, wiecie, ponownie tej samej ścieżki przechodzić tylko z uwagi na jakąś misję poboczną. Także jakby co, dajcie znać, możemy tu wrócić, nie ma problemu, ale wydaje mi się, że na razie to nie ma do końca sensu po prostu. Ale mówię, bardzo możliwe. Co jest z tą kamerą? Bardzo możliwe, że się mylę. Sprawdzimy w takim razie to. Tak jest. Jest to do otwarcia. Boże. Jaka muzyka. Tak wiem, tam jest skrzynia.
Come in, my dear. Closer.
Co jest?
Closer. You're not like the others, are you? You gave them quite a beating.
To jest kolejna westalka.
Madame.
Why didn't you come sooner, ma chère? Those poor children in the National Guard. They could have used your help. They marched all day on the Pont Neuf. Oh, you should have heard them singing as they marched on the Place Dauphine. They were very brave then. To hear them, you'd think that the king had already handed over his crown.
Then what happened?
As far as I know, gunfire, the booming of cannons, shouting, lots of shouting. And then silence.
None of the soldiers returned.
No, not a single one. My son, my little Francois. He left this morning to join the volunteers, but he hasn't given any sign of life since.
I'll try to find out what happened to him. Madame.
Do you have any news of my son?
No, madame.
Hmm, dobra.
Will I never see him again in this lifetime?
Musimy się postarać w takim razie odnaleźć tego syna. I patrzcie, mamy kolejną westalkę. I kolejne wspomnienie chyba na to wychodzi w ogóle. O Boże, to będzie boss.
Ha! Ha!
O nie, dotarliśmy do niego!
You.
A miałem jeszcze inne miejsce do sprawdzenia.
You are made of neither flesh nor blood.
To nie zrobiłem tego specjalnie.
You are an automat like those who committed this massacre.
I have received no such command. I am carrying out a mission on the orders of the Queen. Your friend on Place Saint-Merry informed me of your intentions.
Alas, I was not able to reach the Palais de Justice. I fear that the soul of Monseigneur de la Fare is lost forever.
Was he killed?
What has been done to him is a fate worse than death. Far worse. But I could go no further. There were so many bodies, so many innocents strewn about the square. The air there. There was something sinister about it. I felt it poisoning me, body and soul. As for getting back to the Société, it's hopeless. The streets are teeming with machines. But the machine that is wreaking havoc in the area around the Palais is colossal. Much, much larger than yourself. What's more, the soul of His Excellency the Bishop has been imprisoned within this monstrous machine. I'm certain of it. Have you seen the flames coming from the Palais? I don't think anyone...
I, Henri de la Fare, Bishop of Nancy, ask the Lord to bless this assembly and watch over this meeting of the Estates General. Let us not turn a blind eye to the misfortunes of a populace who is condemned to the most abject poverty, for there is no greater sin than to ignore the suffering of one's brethren. The wickedness of the court is an insult to the misery that reigns in our lands. In such dark times, how can one conceive of hiding away to play shepherdess or tinker with clockwork contraptions?
Mon Dieu, what happened? You stopped moving. I feared you had broken.
I do not know. I only touched this ring.
Monseigneur de la Fare's ring. Par tous les saints. Whoever you are, help him, please. Lord, let not that his soul be forever lost. Make haste, I beg of you.
Kurczę, naprawdę ciekawie się tutaj porobiło. Eee, właśnie, czy tu już będzie miejsce starcia z bossem? Prawdopodobnie tak. Mamy w ogóle westalkę w tym miejscu? Czy ja dobrze widziałem? Czy coś mi się... Dobrze widziałem. Nic mi się nie przyśniło. Tylko tam jest jeszcze mnóstwo, słuchajcie, do pokonania przeciwników, jak widać. Eee, pokonaj Tytana. O kurde. Szybko, nie? Ostatnio był Tytan, teraz też Tytan. Tak, te aktywności poboczne trochę wydłużyły moją rozgrywkę, jak widać. Natomiast, no, z drugiej strony... O Boże, brakuje mi naprawdę groszy. dwudziestu dwóch punktów tylko. Eee, natomiast no teraz tak się te, ci tytani pojawiają, tak? Jeden za drugim, jak widać. Właśnie z uwagi na to, że ten wątek główny trochę tak zostawiłem na później. No i dobrze, no i dobrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ulepszymy sobie w takim razie laski szklanego serca. No jest to maksymalny poziom, czyli plus pięć. Nie ma za to osiągnięcia, jakby ktoś się zastanawiał. Um, czy broń już lepsza <laughs> nie będzie? Jeszcze była skrzynia. Właśnie o to mi chodziło, że tu też musimy sobie trochę poeksplorować, no. Zobaczcie, tam są znajdźki, tam są przeciwnicy, moduł katalizatora mrozu i klucz. Tu też jest jeszcze co porobić. O kurde, za pierwszym razem. Ładnie. To jest sznur, ale worka nie ma. O, o. Jest taka muzyka. Cześć. Bestio! Słuchajcie, nie pozwoliłem mu eksplodować. Na trzy hity jest. Prawie na dwa. Nieźle. O kurczę. Czuć różnicę w obrażeniach, jakie zadaje, naprawdę. Aha, czyli to jest to miejsce. Nie no, zobaczcie, na cztery uderzenia są teraz. No, z tym to już tak dobrze nie jest. Ale on wtedy dostał tymi naprawdę solidnymi atakami. O, z ciebie też coś było. Aha, i tego nie otworzymy, ale wiem, jak do ciebie się dostaniemy. I to będzie ta kolejna brama, o którą mi chodziło i potem już możemy do biskupa lecieć. Znaczy, no, do Tytana. Eee, biskup e, chyba tam dalej.
Nie będzie się kierował z nami. Aha, tutaj będzie brama do otwarcia. I tu już słyszeliśmy muzykę ostatnio. Pięknie, łatwo cię zamrozić. Jezu, ile ja mam amunicji, zobaczcie w ogóle. osiemdziesiąt ponad. Rekordowe wyniki. Jak on mnie trafił, przepraszam bardzo, no. To było głupie, że nic nie zrobił. Okej. Poszło zaskakująco szybko. Nie powiem, że łatwo. Szybko. Po prostu szybko się z nimi uwinąłem. Ej, tam na pewno możemy wejść, ale dobra. A, to jest kolejna, kurde, armia. Mamy skrót, skrót. Do westalki, w razie co. O Boże, one są na dwa hity. A ten jeden w ogóle zginął. No w końcu moje obrażenia mają jakiś sens. W większości przypadków. Wreszcie, nareszcie. Co my tu mamy? Czy to jest naprawdę wszystko tak pokombinowane, żeby skoczyć do worka? Nie, na prawo widziałem, że jest jeszcze jakieś przejście. Przypadkiem się uleczyłem w ogóle. Misklik. Ale to też nie jest w ogóle chyba wszystko. Tutaj coś by było. A, i teraz tak. Chyba tam aż nie doskoczymy, co? Doskoczymy, ale tego twórcy nie przewidzieli na całe szczęście. Tu też byśmy teoretycznie się mogli dostać, gdyby twórcy o tym pomyśleli, ale nie pomyśleli. I tu jest znajdźka, jakim jest, jaką jest eliksir izolacji. Okej. Tych części historii za dużo nie zdobyłem. Trochę mnie to niepokoi. Staram się dość dokładnie eksplorować. Tam pierwszą czy drugą bodajże mieliśmy teraz część. Taką wizję. Czy nawet nie wiem, czy to się do tego zalicza. Bo to się tak de facto odpaliło fabularnie, nie? To nie było gdzieś tam ukryte. O żeż ty! Wracam tu.
I pomyśleć, że ja mógłbym tutaj wskoczyć jak gdyby nigdy nic, gdybym tylko posiadał kotwiczkę. Porąbane. To mi się w ogóle nie opłaca schodzić na dół, ale dobra, no zróbmy to. Dla pewności tylko takiej. Ej, to nawet ponad połowę życia może mieć, a i tak stwierdza, że się wysadzi w powietrze. Co za psychol. To jest nieekonomiczne w ogóle podejście. Ktoś go budował, zapłacił za to, włożył czas, a jednocześnie ustalił, że ej, dobra, będzie zaprogramowany tak, że jak masz nawet ponad połowę zdrowia, to i tak już wysadzasz się w powietrze. No nonsens. Ogólnie okazuje się, że jednak warto było tutaj zeskoczyć, bo nie byliśmy w tym miejscu, mimo że to wyglądało podobnie do jakichś innych miejscówek. Ciekawe jest to, że w tej lokacji w ogóle mamy bardzo często jakieś, e, jakieś odgłosy, jakąś muzykę. Wcześniejszych to było też jak najbardziej na miejscu, ale dość rzadko. A tutaj bardzo często. Ciekawe, co z synem tej pani swoją drogą. To trzeba będzie wejść. To nie jest jedyne takie miejsce, do którego musimy się jakoś dostać, tylko że za cholerę nie wiem jak. Jezu, skąd? Nie widziałem cię w ogóle. Za ciemno tu było. Lecz się. Już widzę, że kolejny będzie za rogiem. Oj, za szybko, za szybko. Ładnie uniknąłem tego ataku. A, i to jest powrót do Westalki. Okej, a czy jak pójdziemy w drugą stronę, to się dostaniemy jakoś do tego, co przed chwilą widziałem? Do tych ciał i skarbów? O kurde. Ja już wiem, jak tam się dostaniemy. Wiecie, co mam na myśli, nie? Kanały. Jedyna opcja. W sumie, w tym momencie. To widać, że to dołem jakoś lezie przez te kanały. No, ta droga musi kanałami prowadzić. Nie, no nie ma innej opcji. I tu one pewnie będą się kończyły. Mamy schody.
Duża część lokacji tu jeszcze zostaje do zbadania. Z całą pewnością. Ale przydałaby się, kurczę, ta kotwiczka. Nie wiem, czy z tego tytana dostaniemy ją, bo na razie z każdego tytana dostajemy jakąś umiejętność, to może pójdziemy w kierunku bossa najpierw. Tutaj jest bardzo blisko już. A później pokombinujemy ewentualnie z powrotem. Brzeg Sekwany. Sublimator Lavoisier! Okej, proszę. Możemy ogarnąć ulepszenie mikstur. Znaczy olejarki. Ale wiadomo, o co chodzi. Siła działania jeszcze większa, pięknie. Bardzo miło, że to jest bezpłatne, że po prostu potrzebujemy zasobu i ulepszamy, nie? To nie będziemy chyba jakby skakać w ten sposób, to nie ma sensu. Zobaczymy tylko, co tu jest. A nic tu nie ma, żadnego przejścia, dobra. No, chodźmy na dół. Strasznie dobrze. Yy, o, podczas walki z tymi przeciwnikami wchodzą moje obrażenia. Na niektórych jest tak, że można ich bić, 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 nic z tego nie wynika. Ci mają mnóstwo H P, ale jakoś to siada, nie? Dobra, no rozpaliłeś sobie broń, co z tego jak giniesz, nie? <laughs> Ta animacja pół roku trwa. Jezu, kolejna skrzynia. Kurde, ja w ogóle nie zgasiłem się. Mam nadzieję, że jak skrzynia jest otwarta i bym zginął, to to się zamknie, a nie, że zawartość zniknie czy coś. Moduł niestabilnej esencji pierwszego stopnia. Zgaduję, że bylibyśmy jakoś w chory sposób się dostać po tych falochronach, ale są też tam schody, więc może lepiej z nich tam. A nie będę kusił losu. Bo za chwilę się okaże, że moja esencja będzie do podniesienia, ale w wodzie na przykład. Nie ufam tej grze pod kątem odzyskiwania esencji. I myślę, że mam ku temu istotne powody. O! Podjął taką głupią decyzję. Już. Dobra, i tu mamy prostą drogę do bossa. Możemy jeszcze, słuchajcie, spróbować to zrobić w inny sposób. Mianowicie przeskoczyć sobie w tym miejscu. Z tym, że nie wiem, czy to jest... A nie, nie możemy tu przeskoczyć. Eee, nie wiem, czy to jest mądry pomysł.
Bo tu nie byłoby chyba powrotu. Tak sądzę po tych kolcach, że raczej to ma sugerować, że nie, tędy nie przeskoczysz. O, raczej tak to widzę. Ale jak widać La Cité, no to jest jeszcze miejsce, w którym po pierwsze kanały musimy obczaić, to taka ostatnia ścieżka. Zobaczcie, tam i tam to wszystko. Plus z tamtej jeszcze strony i z tamtej strony. No jest tego sporo. Naprawdę sporo. Ale tak to ja o tym bossie gadam pewnie. Się okazuje, że tu kurczę chyba nawet przejścia nie mam, zobaczcie. A nie, tu mamy, dobra. To jest miejsce walki z bossem już? Tak. Widzę już to. No to zamiast kompasu ustawimy sobie też kolejny granat i powiem wam, że będzie rzeźnia, nie? Jeżeli to jest boss, to... To ja będę bossem dla niego. Po tym, co tutaj teraz zrobię. Dwie olejarki tylko, co prawda. To naprawdę malutko, Boże, ile tu jest ciał. Niestabilny rzeźnik. Co jest, kurde? No ale to jest zwyczajny mob. To jest taki, wiecie, boss boss, to nie jest tytan. A była mowa o tytanie, nie? Też miałem nadzieję, że to będą nowe skille. Panna Mróz, nowe osiągnięcie. Boże, sto dwadzieścia pięć amunicji. Dobra, zamrożony znowuż. Boże, on jest co chwilę mrożony, zobaczcie. No nie ma szans po prostu, nie? Przetrwać.
Once the malaise is gone, all that remains is the massacre.
Matko boska, ile tu jest ludzi z tej gwardii. Może syn tej pani gdzieś tutaj będzie wśród ocalałych. Starszej kobiety. Jak to była podpisana. Niedokończony list. O Jezu, nie. Najdroższa Rose, mam nadzieję, że u ciebie wszystko dobrze. Dochodzą do nas niepokojące wieści. Nasi towarzysze broni zostali rozbici w kilku punktach, niemal nie stawiając oporu. Mówi się o całych batalionach maszyn, które wydają się nie do pokonania. Wciąż jest nadzieja. Oficerowie mówią, że dowództwo zgodzi się objąć sam Marquis de Lafayette. Tylko wciąż go tu nie ma. Nie wiem, czy kiedykolwiek się spotkamy, przyjaciółko. Cokolwiek się wydarzy, musisz wiedzieć, że... No właśnie. Chyba się niestety nie dowiem. Że... Hmm.
Cylinder obywatelki, Karmoniola obywatelki. Zobaczmy. Myślę, że to będzie taki tytan, jak to było podpisane, a nie takie coś. No nie ma lepszego na razie ekwipunku niż ten, co mamy. Ale zobaczmy, jeszcze tu jest nadzieja. Skrzynia zamknięta. Ha! Proszę. Kolejny backtracking wepchnięty. To jest chyba część historii, albo notatka. To też jest częścią historii, ale bardziej mam tutaj na myśli retrospekcję taką. Uuu.
Monsieur, Monsieur, I beg you, leave this place and seek shelter. I have seen these machines in action. I know all too well their capabilities. I implore you, vous n'avez pas une chance! No! S'il vous plaît, heed my words, flee!
We must leave this place, Monseigneur. There's no time.
Złoty krzyż. Hmm, tego go tutaj znajdujemy. W ogóle kto wie, być może teraz dostaniemy się do tych kanałów jeszcze idąc dalej tą ścieżką. Może to ma sens. Mamy, słuchajcie, westalkę kolejną. No to serio wygląda, jakbyśmy teraz po prostu obeszli te budynki i dostaniemy się na drugą stronę i zejdziemy sobie na dół tutaj. Mm, od tej strony. Muszę z modułami pokombinować coś. Koniecznie. Pokonaj Tytana w Palais de Justice. Okej! Czyli to nie był Tytan ten, z którym teraz się mierzyliśmy. Jezus Maria, zobaczcie, jest zwłok, to jest by the way. No bo już myślałem, że go tak kurde dziwnie podpisali, ale nie, no to był zwyczajny jakiś tam niestabilny <laughs> rzeźnik. O, dobrze sądziłem. Jesteśmy teraz tu. Po tej stronie. Kto wie, może tam się faktycznie do tego mostu dostaniemy i tam przejdziemy, ale tamto miejsce jeszcze pozostaje dla mnie nie, niezrozumiałe. Plus oczywiście mamy do ogarnięcia cały czas kanały. Ale do tych kanałów nie pamiętam szczerze mówiąc, jak się dostać. Ale mówię, może tędy eksplorując jakoś tam nawet przy e, przypadkiem czy przy okazji się dostaniemy i sobie to nadrobimy. To wygląda, jakby tam coś miało być, ale tak no. Chyba się na niczym jednak to nie skończy interesującym.
No dobra. Moi drodzy, zostaje nam tylko jedna ścieżka. Na dół. Ale myślę, że tym zajmiemy się na spokojnie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Steelrising, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o zostawieniu oczywiście kciuka w górę, no i zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco. No i widzimy się jutro o piętnastej w kolejnym odcinku ze Steelrising, a codziennie w Elden Ring widzimy się o siedemnastej. To oczywiście w serii Czarodziejem. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa. I to by było na tyle. Pamiętajcie, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeżeli więc podoba Ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji masz ochotę zgarnąć nagrody, jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia, zaczynające się już od pięciu złotych na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdecznie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.